Siemaneczko, ja jestem Agentix, no i witam was serdecznie na moim drugim kanale. Ziomki, słuchajcie, mam aktualnie sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć gwiazdek i brakuje mi czterysta expa do gwiazdki siedemsetnej, czyli brakuje mi dosłownie, no już naprawdę bardzo, bardzo małą ilość i to dzisiaj wbijemy, więc serio, ja tutaj zaraz już po prostu zaczynam gierkę, a wy w tym momencie subskrybujcie ten kanał, yy, więc tak, po prostu ziomki, subskrybujcie ten kanał, bo takich filmików tutaj macie dużo więcej, serio, codziennie się pojawia tutaj mniej więcej taki filmik, yy, na którym naprawdę yy, będzie się tutaj dużo działo, ale no, no pierw musicie yy, po prostu koniecznie subskrybować e, tutaj właśnie ten kanał, więc tak, ja lecę już po prostu tutaj z pierwszą gierą, e, no i zobaczmy, zobaczmy jak ona nam wyjdzie, e, więc e, mm, po prostu lecimy, e, lecimy, e, więc tak, jest tutaj ze mną oczywiście elvisoo, no i tak, elvisoo.
Siema. I wbijamy to, ponieważ tyle gwiazdek piechotą nie chodzi.
Oj tak, oj tak, tyle gwiazdek piechotą zdecydowanie nie chodzi, więc tak, ja, ja tutaj już polecę po prostu może na jakiś team, a ty, elvisoo, spróbuj obudować łóżko, to jest dobry deal.
Jak zwykle standardowo elvisoo buduje dla wyrku Endstone'a.
Dobra, e, dobra, niech tutaj już ziomek buduje, on zbuduje nam elegancko most, myślę, że tutaj w kierunku środka, a my polecieli na, byśmy chyba na czerwonych pierw, ja myślę, bo serio, oni ogarniają, można by było zniszczyć w sumie greenów, ale no nie wiem, czy to dobry plan. Dobra, polecę e, właśnie, myślę, że stary tutaj najbardziej ogarnia właśnie czerwony. E, Okej, dobra, wow, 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 ja tutaj ziomkowi pomogę z zielonymi i lecimy, lecimy po prostu, e, okej, cyk, e, który?
Okej, spoko. Green również, stary, wiesz? Green również. Green, znaczy ogarniał, bo już nie ma łóżka.
Okej, dobra, ja tutaj chcę też trochę sobie pozabijać ziomków, więc tak, gituwa, ogółem mamy tutaj e, pierwszy team, myślę, że rozwalony i to tak już doszczętnie, więc tak, tutaj czerwoni biją się z żółtymi, więc trochę im czasu to zajmie, więc myślę, że tutaj na luzaku możemy sobie teraz polecieć właśnie na, na obsa.
<laughs> Dobrze. I kupić obsa.
No stary, my lecimy teraz wygrać gierkę, a nie się bawić w obsydian, więc tak, ty, on niszczy im łóżko, co?
<laughs> Żartuję, żartuję. Buduję mam T N T. O! Było tak blisko, mordo!
Dobra, masz T N T K elvisoo?
Mam T N T, pewnie, że mam.
Okej, <clears throat> okay, dobra, lecimy. Ja tutaj buduję elegancko.
Co się dzieje?
Gierkę już myślę, że powoli wygrywamy.
Były same stare prosy.
Ej, serio, tutaj dużo osób ogarnia, stary. Tutaj...
Ale tak po prostu tutaj były fest prosy, nie? A nie jakieś tam byle jakie prosy.
Dobra, stary, T N T-ka położyłeś?
Niszcz, niszcz.
O, o, trochę przyps, trochę przyps, okej. Lecę sobie od tej strony, niszczę, jem refila, okej.
O!
I niszczymy gościa, okej. Refil, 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 bo inaczej się po prostu to nie uda.
Porządna robota, porządna.
I lecimy, spróbujmy zabić zioma, może to wyjdzie nam, bo myślę, że serio, może nie wyjść. Oh no, ej, już myślałem, że naprawdę y, <clears throat> za tą próbą uda nam się po prostu gościa tutaj zniszczyć, ale jednak się nie udało, więc trochę przypał, ale no cóż.
Ale też stary, zauważ, że bez najmniejszych oporów niszczymy największych prosów. No co się w ogóle dzieje?
Ej, bez kitu, oni nie byli wcale taki słabi, bo ziomek tutaj pisał, czy zmieniamy gierkę w ogóle już pod sam koniec.
No.
Yy, więc... Yy, <clears throat> dobra, yellow na środku, to tam bez problemu, ja mogę go tu...
Yellow meat? Tak, tak.
A, i, no, no okej, dobra. No, chciałem powiedzieć, że mogę go wyjaśnić, ja tu...
Juhu. Miał żelazną zbrojkę i żelazny mieczyk, ja nie mam nic.
Yy, yy, ja podobnie, <laughs> więc no serio, tutaj rozwaliliśmy team w takim właśnie układzie. Więc tak, wbijam sobie w tą stronę, cykson, zbieram sobie właśnie tutaj refilki, cyk, cyk, cyk. Okej, elegancko, mam naprawdę sporo tutaj dobrych rzeczy i chciałbym jeszcze kogoś tutaj po... wyjaśniać, okej.
Troszkę za późno, co? Troszkę za późno.
No trochę za późno, ale no cóż, lecimy z kolejną gierą. Myślę, że naprawdę kolejna gierka, kolejna wygrana, tak przynajmniej mi się wydaje. Okej, tutaj już ziomek wyszedł szybko, zauważył pewnie jakiegoś kumpla swojego i mówi nie, nie, nie będę z nim grać. <clears throat> No i cóż, tutaj serio, wydaje mi się, że jest sporo dobrych graczy, więc yy, <clears throat> po prostu nie, ja wychodzę stąd szybko, stary, bo nie możemy dziś nic, absolutnie nic przegrać.
Z chęcią ich wyjaśnię. I w sumie, stary, ja mam pięćdziesiąt trzy win streaka, nie?
<laughs> No kurde, ja mam może e, dwadzieścia trzy, ale ziomki, po, pod koniec wam pokażę, że mam pięćdziesiąt parę winstreaka na e, innych trybach, więc serio, e, w sensie na trójkach mam chyba pięćdziesiąt parę, więc e, ponad pięćdziesiąt wygranych pod rząd to jest już wyczyn, więc e, serio, za to należy się po prostu tutaj subskrypcja, a my lecimy z kolejną po prostu gierą.
<laughs> Nieźle. Ja buduję nam łóżko, jak zwykle, stary, więc w tym odcinku wbijmy ten twój legendarny wynik siedemset gwiazdek.
Oj, to jest naprawdę dużo, to jest naprawdę dużo.
Jakby wow. Ja chyba jutro w ogóle wbijam osiemset.
Elviso, nie, nie przesadzaj. <laughs> Więc tak, lecimy yy, i serio, jak to w ogóle wygląda tutaj sytuacja?
<laughs>
Dobra, nikt się na środek nie budował, więc ja w tym momencie wykorzystuję okazję i lecę jak najprędzej się po prostu da do teamu żółtego. Może jeszcze uda się im zniszczyć łóżko, zanim obudują je czymkolwiek, więc tak, lecimy. Le A, no, no tak, chciałem wykorzystać okazję, a sfailowałem. No cóż, to się czasami zdarza na, w tej gierce, ale pamiętajcie, najważniejsze to, że po tej gierce najprawdopodobniej po prostu tą gwiazdkę wbiję, więc stary, ja jestem naprawdę i tak z tego mega, mega zadowolony.
Dobra. Masz tu klocki. Historyczna gra.
Yy, więc tak, dobra, goście mają tylko yy, taką trochę bardzo średnią obudowę, yy, więc yy, myślę, że to bez większego problemu się uda nam zniszczyć, okej.
Yellow widzę, że nie ogarnia. Ej, nasz w ogóle na chillku sobie kupił kill off u teamu, któremu chciał nie zniszczyć łóżko, nie?
Ale on jest tam sam, więc to trochę inna sprawa, ale i tak jakby szacun, serio.
G G.
Okej. Cyk, cyk, okej, niszczę łóżko, niszczę teraz gościa. Pierwszy gość, yy, drugi gość, okej. Jak zniszczę cały team, będę naprawdę zadowolony, ale na to nie ma szans, bo serio, ciężko byłoby tak cały team zniszczyć za jedną wbitką. Musieliby być albo słabi, albo ja bym musiał naprawdę bardzo, bardzo dobrze grać.
Albo nie wiadomo. Wow!
Yy, więc serio, po prostu lecę teraz na team, tutaj już y, zaraz żółty znowu i spróbuję ich jakoś wyjaśnić, więc tak, wbijam sobie teraz o tędy, cyk, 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 okej.
Open yellow, znaczy green. Open.
Lecimy elegancko, tutaj widzę, że tutaj ten żółty jakoś się próbuje przedostać, gdzie ty w ogóle idziesz, gościu? Dobra, lecimy na ciebie, wyjaśniamy ciebie, cykson, pierw taki hit i oj, mamy przypał, mamy przypał, cyk, cyk, okej.
Okej.
Nie, no ej, stary, on naprawdę ogarnia dosyć grę.
Dobra, stary, ja go już tam dobiję, a tyle na nie mamy leśny tylko drewno i endstone, no więc to jest dość prosta misja, więc twoja tutaj stary sprawa.
Dobra, więc tak, e, ja tutaj zbieram sobie to i lecimy po prostu w kierunku teraz e, gościa właśnie żółtego po raz kolejny, więc tak, wbijam sobie teraz o tędy, no i spróbuję po prostu e, tego gościa jakoś tutaj wyjaśnić, cyk, cyk, wbijamy, e, okej, no i naprawdę elegancko, elegancko, e, okej.
Ma pięć H P.
Jak on w ogóle się tutaj miewa? No gościu ma naprawdę dosyć dobre itemki, nie, stary, ja tam sam nie wbijam już ani razu więcej, nie mam, mam dosyć tego.
Ej, w ogóle zauważ to. On na refilku, z zbrojka, mieczyk, wszystko żelazne, a ja drewniane, bez zbrojki, zostało mu cztery H P. Śmiesznie.
No dobra, ale ogółem trzeba go zabić, więc stary, to co robimy, więc y, e, ja chyba już po prostu chcę tam wbić, go dobić i tyle, bo to już nie ma sensu tak, wiesz, trzymać go tutaj tyle czasu, więc tak, ja tutaj już lecę za tobą i jak tam ci idzie, stary, powiedz.
Tak, i to szybko. To wbijaj tutaj już do mnie, czekam. Pewnie, że tak, pewnie. E, czekam, czekam.
Okej, on w ogóle się jakoś zlagował.
Eee, zauważył chyba dwójkę, nie? Zauważył dwójkę.
Ch- chyba zauważył, że już nie ma szans i uznał, że e, robi do widzenia z tej gierki, więc tak, ja tutaj zbieram itemki, no i kurde, stary, wbijamy do tych gościów tutaj, rozwalamy ich.
<laughs> Naprawdę. Dawaj, dawaj, szybko. Oj.
Oj, elvisoo, elvisoo.
Jup.
E, dobra, cyk, cyk.
Ciebie dobidap.
E, więc tak, ja wbijam tutaj tędy.
Oj, się chłopy odpaliły.
E, dobra, gościu, cykson wyjaśniony został gość.
Weszły na mida. Trzy emeraldy.
Dobra, cyk, cyk. E, widzę, że tam jeszcze jeden leci u góry jakoś, ale myślę, że to bez większej spinki tutaj da się zrobić, spokojnie.
Plecy.
Aha.
Poświęcił się.
Mogłeś mówić, że skacze, a nie po prostu idzie.
Powiedziałem plecy.
Ale to nie rozumiem, o co ci chodzi.
<laughs> Nie wiedziałem, że skoczy.
Po prostu jest z tyłu, myślałem. No stary. E, dobra, lecimy po prostu jeszcze raz. E, no i biorę teraz o to, biorę o to, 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 to. Okej, gituwa. Chyba taki zestaw nam wystarczy.
Loa.
No i serio, e, jakby nie miałem pojęcia, że on po prostu tam w ogóle, wiesz... Ja myślę, że on stoi i się patrzy na mnie co najwyżej. E, więc tak, wbijamy, cyk, cyk, okej.
<laughs>
I chyba teraz powinno to wyjść, myślę, serio, okej, dobra. Jeden już widzę, że tam z naszych wyjaśnił, czy to byłeś ty, czy...
No właśnie.
E, nie, to, to na pewno nie był elvisoo.
E, to byłem ja, tak to byłem ja na pewno, tak.
<laughs> Okej, cyk, okej, cofnijmy się.
Flyer Play Games.
I teraz niszczymy chociażby jednego gościa, chociażby jednego dobić, to będzie już sukces, a jak dwóch, to jeszcze większy. O, G G, wygrana. Stary, brakuje mi dwudziestu <laughs> expa.
Udało się? <laughs> Tak.
Nie! Myślę, że to już będzie ta arena, więc ziomy, jeszcze jedna arena. Zobaczmy, czy będzie to właśnie wygrana arena. Nie no, ja, ja wątpię, żeby nie była, ale tak czy siak, no jest to arena, na której wbiję siedemsetną gwiazdkę, e, więc e, zobaczmy, zobaczmy, e, więc e, po prostu lecimy sobie z tą gry, gierką, wygrywamy ją i tyle w temacie, więc tak, e, Jakby serio, serio.
Okej.
Yy, dobra, myślałem, że tutaj już w-, wyszedł ktoś z gierki, ale jednak jest po prostu gituwa. Yy, więc tak, czekamy i lecimy, lecimy.
Startujemy legendarną grę.
Musimy wygrać, nie ma innej opcji. Stary, <clears throat> robię coś, czego dawno nie robiłem. Lecę z ośmioma kl-, z trzydziestoma dwoma blokami na team.
Naprawdę?
Dokładnie, więc tak, lecę, cyk, cyk, lecimy, cyk, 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 cyk.
Ale tu się Agentix poświęcasz.
Okej, lecę teraz na kolejny i spróbujmy ich po prostu tak szybko wyjaśnić. Dobra, tutaj już w ogóle mnie zlagowało, taki, takiego miałem sekundowego laga i myślę, że spadnę, ale jednak jakoś nie spadłem. Cyk, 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 okej, gituwa. Yy, I teraz jeszcze dobudować się o tutaj. Nie, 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 nie. Nie, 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 <laughs> mamy was, mam was.
Masz to!
Cyk, cyk, okej, niszczę wyro, jest, jest, dobra.
Proszę bardzo, pisuarek!
Dobra, dobra, gościu, mamy problem, bo bije dwóch, ale... No kurde, jednak tego się spodziewałem. Dobra, trzeba zniszczyć zielonych również, bo zieloni nie są tacy źli, więc naprawdę trzeba będzie się ich jakoś najszybciej.
Oni ogarniają tą gierkę, widzę. Mają end i wood.
Jak tylko... Okej, gościu w ogóle, wiesz, wbija się jak taki totalny hamidło, a teraz jak tylko zobaczył Agentixa, zwiewa od razu, więc y, stary, patrz od drugiej strony, czy on nie podbija też, e, bo to jest taki, wiesz, typ hamidła, które ci zaraz podbije też od drugiej i wiesz, i będzie tam próbował jeszcze jakoś przeżyć.
Będę teraz tak zerkał. No wiemy o co kaman, wiemy.
<clears throat> Więc dobra, ja lecę w jego stronę. Stary, on wie, jest do yellowów, uznajmy, to nie może być dobry gość, jeżeli u-, ucieka aż do yellowów, e, przez, przed No właśnie, no właśnie.
Zamiast po prostu umrzeć. Dobra, ja im teraz niszczę wiórko.
Okej, dobra, dobra. Ja lecę teraz na yellowa, bo tak chyba kolega, e, jakoś za bardzo się tutaj... Okej, chyba go nie zrzuciłem.
Rozpędził.
Myślałem, że go tak zrzucę i po prostu sobie tutaj jakoś zginę, ale jednak mi to nie wyszło. Nie mam totalnie nic. Absolutnie nie mam żadnego itemku. Nic.
Ja mam tylko T N T.
Nie mam nawet klocka, stary. Ja tam lecę. Ja tam lecę. Zobaczmy, co z tego wyniknie. Yy, Okej, cyk, cyk.
O nie, maksymalna wysokość.
Jednego powinienem zrzucić. Yy, dobra, biorę teraz. No nie. No nie, to, to nie ma bata, że jeżeli ja bym zniszczył łóżko, jestem ostatnią osobą, która to mogłaby zrobić.
Stary.
Okej, cyk, cyk, ale może chociaż się do tego przyczynię. Cykson!
Co?
Cykson!
Wow!
Dobra, jednego gościa też powinienem mieć i jeszcze tego chcę dobić.
Dobra robota!
Dobra, gituwa.
Dawaj. Bierz go. Co?
O, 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 nie mamy wyra, nie mamy wyra, a go...
Oj, oj, oj. Trzy osoby wbiły na jedną bazę i tak się stało. Trochę przypał.
Eee, dobra, więc serio, przypał totalny, e, ale no kurde, co, co mogę poradzić? Musimy jakoś to ugrać. Teraz no po prostu wszystko jakby zależy od tego, jak to nam teraz poleci. Nie możemy przegrać, stary. Nie możemy.
Mamy plecki od Iloła jedne, ale olać.
<clears throat> To nie może być przegrana arenka. E,
Leć Agentix tam leć.
Okej, ja lecę, lecę w tym kierunku. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby do nich wbijać teraz. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale ryzykujemy bardzo, bardzo dużo. Okej. Jeden wyszedł, drugi leci od tyłu, ziomek kopie, zniszczy łóżko, niszczymy, niszczymy ich, mówię ci, niszczymy, nice, jest, wygrana.
Stary, to się udało. Co ty gadasz?
<laughs> G G, Crystal Prestige.
Proszę bardzo.
Idziemy oczywiście na lobby jeden. Zobaczmy reakcję graczy w ogóle na siedemsetną gwiazdkę, e, więc tak, e, wbijamy e, lobby, lobby, lobby. E, Lobby jeden napisz tylko. E, lobby...
Lobby jeden.
Lobby jeden, więc tak. E, idziemy na lobby.
Oj, oj, oj.
Mm, swap, lobby jeden, dobra, trzeba jakoś tam się przerzucić. E, więc spróbujmy tam wbić i ziomki, siedemset gwiazdek, naprawdę, siedemset. O kurde, G G, napiszę nawet aż tutaj. E, <laughs> siam. <laughs> siedemset gwiazdek, więc Agentix ma w końcu siedemsetną gwiazdkę.
<laughs>
E, swap lobby oczywiście jeden, jeszcze spróbujmy tam wbić, może się uda, bo często serio, trzeba chwilę poczekać. A mnie naprawdę ciekawi tutaj reakcja graczy, która na pewno musi być fajna, więc tak, ziomki, ogółem, ja myślę, że chyba ten odcinek możemy w tym momencie jakoś powoli kończyć. E, ja oczywiście tutaj piszę G G, E, więc e, no zobaczmy, jak to po prostu wyjdzie. E, okej, więc tak, e, oczywiście ziomki, e, tutaj serdeczne e, pozdro dla wszystkich. W ogóle Eman tutaj pisze też, że e, G G. Eman to jest nasz ziomek, tysiąc trzysta gwiazdek, wow, jakby serdeczne oczywiście dzięki tutaj.
G G.
E, no i cóż, e, <clears throat> dobra, więc tak, ja myślę, że na tym odcinku to już na tyle. Koniecznie subskrybujcie, jeżeli chcecie więcej takich odcinków jak ten. No i tak, pamiętajcie też o tym, że mam swój główny kanał, tak, bo to jest mój drugi kanał. <laughs> Pamiętajcie, że mam swój główny kanał, na którym wlatują filmiki z Milionowic, więc tak, to byłoby na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, jeszcze raz przypomnę o koniecznie, koniecznie subskrybowaniu tego kanału, bo tu serio, więcej takich filmików będzie na pewno się pojawiać. A na tym filmiku ja myślę, że to już naprawdę, naprawdę byłoby po prostu na tyle, więc do zobaczenia w następnych odcinkach, no i cześć!